S K Bank Legionovia Legionowo oddaliła się od piątego miejsca w Orlen Lidze. W niedzielny wieczór podopieczne Ettore Guidettiego stworzyły bardzo emocjonujące widowisko. Mimo tego przegrały w pierwszym meczu fazy play-off z Aluprofem Bielsko-Biała dwa do trzech. Początek spotkania poprzedziła ceremonia wręczenia nagrody dla najlepszego sportowca powiatu legionowskiego dwa tysiące czternastego roku. Starosta legionowski Jan Grabiec po prezentacji sylwetek nominowanych ogłosił zwycięzcę, którym okazał się dwudziestoczteroletni pływak U K S-u Delfin Legionowo Dawid Szulich. Legionovia bardzo dobrze zagrała w początkowych fazach dwóch pierwszych setów. W końcówkach obu partii dała się jednak prześcignąć bielszczankom, które wygrały kolejno do dwudziestu trzech i dwudziestu jeden. Wydawało się, że niedzielne spotkanie zakończy się wygraną przyjezdnych w trzech setach. Tak się jednak nie stało. Do pracy wzięły się legionowianki. Trzecią partię wygrały na przewagi dwadzieścia sześć do dwudziestu czterech, głównie dzięki dobrej postawie Jamie Thibault i Igi Chojnackiej. Łupem gospodyń padł również czwarty set, w którym zwycięstwo dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden przypieczętowała Daria Paszek. W tiebreaku więcej błędów popełniły legionowianki, które zmęczone kolejnym setem przegrały z faworyzowanym Aluprofem dziesięć do piętnastu i całe spotkanie dwa do trzech.
piętnaście dziesięć i całe spotkanie trzy dwa.
Mimo porażki włoski szkoleniowiec S K Banku Legionovii Ettore Guidetti dostrzegł dużą poprawę w grze i w nastawieniu zespołu w porównaniu do poprzedniego meczu z Developresem S K R S-em Rzeszów.
I think that the difference between that game and the last game is the positivity. We playing much more positive. After the second can, we start to fight, and this uh, is what I want for my team, because uh, I think that um, many of our girls are young, are talented, but they got to, you know, build experience. And uh, in that way, they are building something. Last game was a bad feedback. Today was a loss again of three two, but it's got a good feedback, uh, and so we can go to video and watch ourselves and try to improve.
Przyjmująca S K Banku Legionovii Aleksandra Wójcik żałuje, że w tiebreaku jej drużynie nie udało się przechylić szali zwycięstwa na swoją korzyść.
No myślę, że częściowo możemy być e, zadowolone. E, Tak jak pan powiedział, przegrywając e, zero dwa potrafiłyśmy się podnieść i, i powalczyć jeszcze w tym spotkaniu. E, No ale zawsze pozostaje taki niedosyt, że, że w tym tiebreaku nie potrafiłyśmy, e, nie potrafiłyśmy postawić tej kropki nad i i cieszyć się ze zwycięstwa.
Szkoleniowiec zwycięskiej ekipy Leszek Rus był zadowolony z zaangażowania swoich zawodniczek w to spotkanie.
Znaczy powiem tak, Legionovia postawiła ciężkie warunki. E, Spodziewaliśmy się ciężkiego meczu. Są to drużyny, e, które nie mają nic do stracenia, mogą przy- pokazać przysłowiową grę na e, fantazji i polocie. E, Chciały się pokazać z dobrej strony. To samo e, się wydarzyło, przypomnę, przed świętami. E, To tutaj no, stanowi, sta, stawiliśmy, e, że tak powiem, no, ciężkiego przeciwnika, one również. Pokazały się z dobrej strony, ale tutaj gr- wielkie gratulacje dla moich zawodniczek. Naprawdę e, zostawiły kawałek zdrowia na, na parkiecie, e, pokazały charakter i tutaj wielkie im dzięki i gratulacje.
Choć w pierwszym meczu Legionovia uległa Aluprofowi, sprawa awansu do kolejnej rundy jest wciąż otwarta.
Teraz będziemy się skupiać e, na rewanżu w Bielsku i tam myślę, że sprawa jest otwarta, jak najbardziej możemy powalczyć o to, żeby, e, żeby ten mecz był na naszą korzyść.
Rewanżowe spotkanie obu drużyn odbędzie się drugiego maja w Bielsku Białej. Zwycięzca tej rywalizacji zagra o piąte miejsce w Orlen Lidze z wygranym z drugiej pary, z Beefmasterem Budowlanymi Łódź albo M K S-em Dąbrową Górniczą.